Widzowie, grałem sobie normalnie, normalnie. Napisałem na czacie. O, już się przestraszyłem. Już wam powiem, co napisałem na czacie. Czemu on w ogóle łóżka nie obudowywuje? Aha, dobra, super. Napisałem na czacie, kto ma DC. Z mojej drużyny odpisał ja. O, już nawet tego nie ma. I no ludzie są tacy, że to był autokliker, to od razu było widać. Od razu, wy to widzieliście chyba. Na bank to widzieliście. Nie, ale autokliker naprawdę, pierwsza klasa. Kurde, widzowie. Przetwarzał mi się filmik, chyba już się przetworzył nawet. Przesłano 100%. A COVID ile było tutaj wyświetleń? 6. Tam, tam, tam. 6 wyświetleń. Super! Dużo! Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Tak samo i subskrypcję. Was na przykład subskrypcja nic nie kosztuje, a dla mnie to jest wielka korzyść. Tak samo łapeczka, no powiem wam tak. Nigdy tego prawie nie mówiłem. Prawie. No wolno powiedzieć, że nigdy nie mówiłem tego. A no więc mój kolega tylko mówił, żeby powiedział. Tak. Więc, że mówił, czy co to. Ojeju. Więc no proszę, dajcie łapeczkę w górę, was to nic nie kosztuje. A dla mnie to mega pocieszenie. Super walka. Wrogowie, między wrogowie. Okej. A jeśli chcecie ze mną zagrać w Minecrafta, to jest ta okazja. Napiszcie w komentarzach. Lecimy na górę, stary. Niebieski. Tam sobie leży tylko. Mhm. Ty mnie uratowałeś. Dyzyky. No, lepiej uciekać. Dobra. Goni. Kurde, rzesz. Kolejna rundka przegrana.
Jeśli wbijecie tutaj 15 łapeczek, tutaj Minecraft, pod tytułem Minecraft, 15 łapeczek w górę, no to co, robimy jakąś serię. Seria ja wysy widzowie. O, taka może seria wam przypasi. Ja wysy widzowie. Patrzcie, kto ma DC? Kto ma DC? U, freak. Thank you. Kto ma DC? Czy ktoś odpisał? Kto ma DC? Umarł. A, szkoda. Aha, już ktoś nie ma łóżka. Szacun. <laughs> Co to było? O, nie mają też łóżka ci. No ja wiem, ja lubię żółtego. Ja ciebie też żółty lubię, ale wiesz, no w tym jest problem, że ja... Dziękuję, uratowałeś mi życie, skórę. Tak to by moje mięso się spaliło. Spróbujmy strollować kogoś. Tu dać tu. Tu dać. Ja podziękuję, może wy se idźcie tam do domu gdzieś. Do domu. Do domu. Do domu, tam. Do swojego domu. Do swojego. Jak wy jesteście wojanami, to problem. Nie, nie jesteście. Tylko że budujecie się tutaj. Może trochę wyżej podbuduję? Nic chyba nie zaszkodzi. Myślałem, że znowu mi się wywalił ekran. Ja chcę aż sam zobaczyć mój odcinek. Przetwarzam wersję HD. Dobra, zobaczymy tako. Halo? YouTube? A, wystąpił błąd. Super. To musimy powrócić do Minecrafta. Naszego pięknego Minecrafta. Zobaczymy, jak to będzie.
W ogóle, jak tam życie, widzowie? Bo u mnie tak jak zawsze, siedzę teraz w domu, tak jak mówiłem, COVID, to już wolno powiedzieć zwyczajny dla obywateli Polski. To ty! A ja nie będę się wtrącał w wasze sprawy. A może się wtrącę, żebyście mi nie zniszczyli łóżka? Tak? O, cześć. Cześć, stary, nie, nie, ja cię proszę, nie, nie, nie niszcz mi łóżka, dobra? Tak, ty jesteś spoko gość, okej? Ja cię lubię. Tak? Każdy cię lubi. <gasps> Wy to widzieliście, widzowie, co ja zrobiłem? Wy to widzieliście, ja to mam na nagraniu. Co ja zrobiłem? Wypadł różowy! Do Wojda. Ula. Mam dowód, co zrobiłem. Widzowie. Co zrobiłem, wy to widzieliście, jakie piękne. I jeszcze to było butterfly, a nie, no butterfly w sumie to co się co mam dziwić. Czy tam butterflyem albo normal clickiem, ale to by było niemożliwe. Więc oto pytanie, jak to zrobiłem? Co to było? Co to było? Ty kurde, chcę ci zniszczyć łóżko, no nie. Nie da zniszczyć łóżka. Oj, coś mi się odpięło. Słuchawki mi się odpięły. Ale chyba słyszycie mnie. Zaraz zobaczymy. Nie udało się połączyć z serwerem. Przepraszam, przepraszam. Coś tam, coś tam, coś tam. Fajnie. Okej, dzięki za informację. Abym miał ich łóżko. A patrzcie, ktoś mi nie pozwolił tego zrobić. A byłem na takim kroku.
Zobacz, co to było? Zobaczę, ile CPS-ów zrobiłem, jak Papa! Różowy. No ja też cię lubię. Ty kurde, ty drugi, no nie, no. Kto ma jeszcze łóżko oprócz nas? Dużo jeszcze osób ma. Kupię TNT. Żeby nie było już. Tak ogólnie to zmieniłem sobie tego. Całkiem serwer. Jakoś miałem ochotę. XD, co ja gadam. Kurde, z TNT spadłem. Widzowie. I co to w ogóle był za dźwięk? Co? Co to był za dźwięk? I wy mi teraz mówicie, że to ja byłem. Bo niektórzy mogą mieć rację. Dzięki! Niektórzy mogą mieć rację, a niektórzy nie. Ale bardziej bym był za tymi, co by mieli rację. Dobra. Ja klikam jednym palcem, ale dwoma. Nie robię butterfly'a, ale mogę robić. Puu! Puu! No nie, no nie, czemu ty się nie dałeś zniszczyć? I zniszczyć twojego łóżka. Jam chceć twoje łóżko zniszczyć. Tak, tak się mówi. A jeśli chcecie mi pomóc zniszczyć łóżko, to dajcie łapeczkę w górę, tak jak to mówią, czy jak to tam mówią. I dajcie suba, tak? Dobrze chyba to powiedziałem. Nie wiem, scenariusz mam przygotowany. To nie było w scenariuszu. <gasps> Ty patrzcie! Każdy mówi, że nic nie ma za friko w życiu. A to drabinka za friko. Ha! I kto miał rację? Nic nie ma za darmo. Ta. Ty kurde jeden, ty jeden. Ćwoku. Nie macie już łóżka. No. Widzicie? Daliście suba albo łapeczkę w górę i patrzcie, jak od razu pomogło. No, masz drabinki. <laughs> Jak biały wskoczył w grę. Cześć. Daj drabinkę.
Może lepiej nie daj. Po cichutku, drabinka za friko. Mamy to, widzowie. Widzieliście to? Drabinka za friko. To jest coś najlepszego. To jest coś najlepszego. Okej. Na kogo by tu iść? Chociaż nie mam łóżka. To się zle. To się zle. Patrzcie na to. Polska chroni Polskę i Ukrainę. Podaj rękę Ukrainie. Tak, to była dobra. Patrzcie, ile drabinek za friko. Nie, no i to się nazywa luksus. No, patrzcie, widzowie. Do zobaczenia w następnym odcinku.